Generalnie w moim typie. Także mogłabym spokojnie dostać w prezencie.
Bardzo mi się podoba i wykończenie w środku, i sama sylwetka, i wysokość nadwozia, gdzie nie trzeba tak nisko przysiadać. Więc super samochód uważam.
Nie nasze te, nie?
Nie na nasze kieszenie.
Nie nasze kieszenie.
Jesteśmy w Supraślu podczas pierwszego podlaskiego zlotu samochodów elektrycznych. Zlot odbywa się w ramach 7. Międzynarodowego Kongresu EKOFORUM, które organizujemy od 3 lat w Supraślu jako Fundacja Ośrodek Wspierania Ekologii oraz Urząd Gminy Supraśl. Dzisiaj podczas zlotu można zobaczyć auta hybrydowe, auta elektryczne. Mamy ciekawostkę Mustanga. Mamy również uczestnika, który przyjechał do nas z Białorusi. Ideą EKOFORUM jest propagowanie energetyki odnawialnej oraz ekologicznych rozwiązań. Taka idea przyświecała nam na samym początku, kiedy zorganizowaliśmy po raz pierwszy EKOFORUM jeszcze w Białymstoku w 2016 roku. W tej chwili, ponieważ technologie idą cały czas do przodu, pojawiły się nowe terminy typu elektromobilność, Smart City, postanowiliśmy od 2 ostatnich lat tutaj na rynku w Supraślu zorganizować przedsięwzięcie, które będzie skierowane głównie do mieszkańców województwa podlaskiego, tak żeby mogli się zapoznać z nowymi technologiami na tym, co jest obecnie teraz, powiedzmy, trendy.
Dzisiaj na forum elektromobilności przedstawiamy najnowszy model Forda. Jest to Ford Mustang, auto w pełni elektryczne. Jeżeli chodzi o kwestię samego zasięgu. Zasięg, który bije na dzisiaj rekordy, bo mamy 610 km zasięgu na tej najmocniejszej baterii. Co do przyspieszenia. Przyspieszenie w tej wersji, którą tutaj przedstawiamy, to jest dokładnie 5,5 sekundy do setki. Samochód w tej klasie auta o tych parametrach jest to chyba jedno z najtańszych aut elektrycznych w takiej wersji.
Co tutaj przedstawiamy? No, przedstawiamy przede wszystkim auto w pełni elektryczne z największym chyba w tej chwili tabletem, który służy do sterowania wszystkich funkcji, gdzie na wyświetlaczu możemy zobaczyć aktualne zużycie baterii, wszystkie funkcje sterowania klimatyzacją, radiem, pełnymi elementami sterowania i funkcjami danego modelu. Auto oczywiście wyposażone we wszystkie elementy bezpieczeństwa, tak? Tu mówimy o systemach pozwalających na utrzymanie stałej prędkości, aktywny tempomat, oprócz tego z systemem stop and go, czyli ponownie rusza auto przy takiej prędkości, którą sobie ustawimy. Jeżeli chodzi o systemy, system automatycznego parkowania, tak, równoległego, prostopadłego w każdej wersji w standardzie. Co wyróżnia to auto? No przede wszystkim historia, tak? Ten konik jest to coś, co jest nieodłączne dla Forda. Historia auta sportowego przeniesiona w tej chwili do również auta sportowego, ale bardzo ekologicznego, tak? Jeżeli mówimy tutaj o dlaczego Mustang i Mustang w pełni elektryczny. Zawsze charakteryzował się ten konik z autem typowo takim sportowym, tak? Okej, tutaj również mamy samochód w pełni sportowy, ale ekologiczny. Dlatego też na pewno ta nazwa, która pozostała dla auta i Ford wprowadził silnik elektryczny do Mustanga, no co się nigdy nie wiąże, nie kojarzy akurat z autem sportowym, ale zapraszam na jazdę próbną, doświadczymy prawdziwego przyspieszenia, dosłownie jak w samolocie odrzutowym. Tak, żeby poczuć te przyspieszenie, może tutaj warunki nie są odpowiednie, ale proszę mi wierzyć, przyspieszenie 5,5 sekundy daje niesamowitą frajdę, gdzie silnik nie jest wcale słyszalny, tak? I zaraz zaprezentuję, jak wygląda kwestia cofania autem. O, tutaj zawrócimy się. I teraz nie jest to słyszalne w środku, ale jak uchylimy okno, jest dźwięk
To jest ten dźwięk cofania.
takiego brzęczyka, który dźwięk, który ostrzega też kierowców, że zbliżamy się autem, które no nie jest słyszalne, tak, jako auto elektryczne.
Jeżeli jedziemy, można powiedzieć, ekonomicznie, możemy osiągnąć wynik taki, jak podaje producent, czyli nawet te 610 km. Cały czas na panelu tym podstawowym informuje nas system o zasięgu, o możliwości ilości przejechanych kilometrów. No i zawsze mamy taką furtkę bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o naładowanie auta, czyli możemy sobie przewidzieć, kiedy skończy się nam bateria.
No jest eleganckie. Wydaje mi się, że też bardzo bezpieczne. I to jest ważne przy zakupie nowego auta.
Myśli Pani nad zakupem?
Znaczy zastanawiamy się, może nie koniecznie w tej chwili, ale oglądamy po prostu. No i przede wszystkim jest elektryczne, to też ochrona środowiska jest to bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Auto bez silnika, tak? O, tu mamy przewody.
Do ładowania.
Tak, to jest do ładowania, to jest do ładowania do szybkiej ładowarki i standardowy kabel do ładowania z gniazdka.
Akumulatory masz z tyłu pod spodem gdzieś?
Akumulatory pod podłogą. Pod podłogą, tak.
Panowie, co myślicie o takim autku?
<laughs> Dobra rzecz, <laughs> ale nie nasze te, nie?
Nie,
Nie na nasze kieszenie.
Nie na nasze kieszenie.
Jeżeli chodzi o cenę, no chyba cena na dzisiaj takiego egzemplarza nie powinna odstraszać, bo auto zaczyna się od 220 tysięcy w takiej wersji z tą baterią 75 kW, a no tą wersję, którą tu widzimy, to jest kwota około 303 tysięcy.
Co pan sądzi o tym autku?
No, śliczne jest. Także bardzo, bardzo, no właśnie przypuszczam, że panie są zachwycone, prawda? I designem tego, i wielkością. Z przodu wchodzi damska torebka, z tyłu drobne zakupy, także myślę, że jest rewelacja.
Samochód, który za nami stoi, jest to BMW i3. Jest to całkowicie zelektryfikowane auto. Zasięg tego samochodu wynosi gdzieś około, powiedzmy, 200 km. Zimą oczywiście trochę mniej ze względu na inną wydolność akumulatora przy niskich temperaturach. Jest to tak naprawdę typowo auto miejskie, bo jest nieduże, kompaktowe, ale pomimo tych swoich małych rozmiarów jest bardzo ergonomiczne, bardzo wygodne, wysoko się wsiada. Jest to nawet dosyć długie auto, jak na taki wizualnie mały samochód, bo ma około 4 metrów długości. Spokojnie się do tego samochodu mieszczą 4 osoby. Bagażniczek co prawda jest nieduży, ale na warunki miejskie w zupełności wystarczy. Na pewno jest to dobra alternatywa dla ludzi, którzy mają trochę bogatszy portfel przy poruszaniu się po mieście.
Ile kosztuje?
Z tego co wiem, to około 150 tysięcy. Ja jestem tylko użytkownikiem tego samochodu, natomiast osobiście nie zakupywałem tego auta.
To jest samochód Bolt EV, to jest Chevroleta, to jest samochód amerykański. Też jest taki sam, wyprodukowany jest do rynku Unii Europejskiej, to jest Opel Ampera E. I jedzie około 300-400 km, to zależy od tego, jak jedziesz, z jakiej prędkością. Także w porządku można jechać nie tylko po mieście, tylko dojechać tak normalnie. Przyjechałem z Mińska. Miałem dwa zatrzymania po drodze, jeden tak na małe doładowanie, drugi w Grodno na takie dłuższe. I tutaj do Białegostoku to już nie ma problemu. To jest przerobione gniazdko już na europejskie, także można ładować na każdej stacji tutaj w Polsce. Uwielbiam nim jeździć. Jak się włącza tył, Cofanie to jest kamera, ale to jest tak normalnie jest w każdym samochodzie. Ale tu jeżeli włączę, to tu też jest kamera, która pokazuje z tylnej kamery, też widać, co tam jest z tyłu i tego już mało gdzie jest. Bardzo wygodne jest, jak jest ciemno, to ja widzę szeroko z tej strony i mogę już widzieć pieszy, tam ktoś idzie i drugi inny samochód, to się da tego, ale tego już nie widziałem, gdzie jest w innych samochodach, bo to jest tak już w nowych to dużo gdzie jest. Około 20 tysięcy dolarów on wyszedł razem z wszystkimi cłami i tak dalej, ale w Białorusi nie płaci się cło na ten samochód, tylko utylizację, także mniej więcej on tyle kosztuje. To jest 17 rocznik.